Dzień dobry. Mamy połowę stycznia, zima, mroźny poranek w Norwegii o godzinie, no, dochodzi za 15 dziewiąta, jeszcze ciemno trochę. <clears throat> Coś bym może nagrał, bo byłem ostatnio w Polsce na świętach i no to, że jest drogo, to raczej nie muszę nikomu mówić. To jest bardzo drogo. Dajmy na to tutaj taki głupi przykład oczywiście daję, ale tutaj gram w Norwegii w tenisa i płacę <clears throat> taniej niż w Kielcach u nas w Polinie, nie? Także to jest ciekawe, nie? To jest jedna rzecz, że są rzeczy, że jest drogo, ale oczywiście był też Sylwester pod gwiazdami w Zakopanem, przez przypadek trochę oglądałem tego tałataństwa. <clears throat> I tego samego dnia zmarł papież. Niby papież, nie wiem, jak to nazwać, czy to papież, czy nie papież, Benedykt. Były papież. You name it, nie wiem. Z tej posoborowej synagogi, tak? I niby taki katolicki kraj. Tutaj mamy żałobę, bo papież zmarł. Taki dysonans. Żałoba, bo papież zmarł, a z drugiej strony reklama cały czas, ładowali reklamę Sylwestra pod gwiazdami w Zakopanem na dwójce. Gdzie tam, no, to kto tam stali ci ludzie, tam kurwa cała hałda tych ludzi stała, to jest żenujące po prostu. Stali kilka godzin na mrozie, na zimnie i tam machali tymi łapeckami i słuchali tego playbacku i tych z opaskami tęczowymi i po prostu tej chałtury, kurde, disco polowej. Po prostu to jest żenujące, jak ludzie się stoczyli w tym bantustanie naszym. Zresztą wiadomo, że wszędzie się stoczyli, jest tylko garstka, która gdzieś tam coś myśli. Jest, nie wiem, czy oglądaliście ten film dokumentalny Die Suddenly, tak? Który <clears throat> jak dużo ludzi teraz ma problemy zdrowotne.
Ogromna ilość ludzi ma problemy zdrowotne po tym eksperymencie medycznym. Także ja mówiłem od początku, żeby tego nie brać. Niewiele osób mnie posłuchało. Na szczęście większość z mojej najbliższej rodziny mnie posłuchała. Oczywiście to nie jest tak, że pójdźmy w głowy tych psychopatów i bandytów, tak? To nie jest tak, że oni będą każda z tych doz, czy tych dawek będzie szkodliwa, bo to nie tak to wygląda. To jest proces, a na procesie trzeba jeszcze zarobić. Nie mogę za dużo powiedzieć tutaj, bo wiemy, jaka jest cenzura, jak usuwane są kanały i filmy i to wszystko. Więc tu trzeba mówić kluczem pewnym. Bo nie można wyrażać swojego zdania, bo tu jest ważna poprawność polityczna i inne bzdury. No i oczywiście oficjalni fact-checkerzy, którzy jakiś tam śmierdzący, nie wiem, jakiś tam siedzi za komputerem i mówi, że ty robisz fake news, tak? Dobra. Mniejsza z tym. To jest jedna rzecz. Teraz już przygotowania do wyborów się zaczęły. Mamy konfę, mamy w moich oczach kompletnie skompromitowanego Mentzena, który pierdolił jakieś głupoty o tym, jaka to Rosja jest zła i w ogóle. Więc to jakby się wpisuje w całą tą propagandę antyrosyjską. Czy to jest konfederacja? Ja mówię, to jest piaskownica polityczna, do której też ja musiałem dotrzeć jakoś po jakimś czasie. Dopiero to do mnie dotarło i dopiero przerobiłem pewne tematy. To nie jest tak, że ja też w tą Konfederację wierzyłem, ja też tych ludzi myślałem, że to są warci uwagi ludzie. A to jest takie samo tałatajstwo jak cała ta banda czworga, którą oni nazywają bandą czworga, tak? A to oni też są, to jest tak zwana kontrolowana opozycja, tak jak mówię. Czy to jest Mentzen, czy to pan Szczęść Boże, czy reszta z tej czerepy tam. Także tak to wygląda. Bo Tak jak to tam nie dostają się, a jak się dostają przypadkowi ludzie, to albo są zabijani, albo są z nich robieni są wariaci z nich. Tak jak to było w wielu przypadkach posła Wojciechowskiego, czy takiego Siwego, już nie pamiętam jego nazwiska. Czy Rafał Majka chociażby, którego też ładnie wyrobili, że tak powiem, właśnie z tej Konfederacji. Także tam są to jest wszystko też poustawiane i tam też są oficerzy prowadzący, którzy dbają o to, żeby ci karierowicze robili to, co trzeba. Bo popatrzmy na to, żeby z innej strony. Dlaczego niektóre związki przetrwają dłużej? Dlaczego ja jestem w związku już dobre ponad 20 lat? Bo w małych sprawach się kłócimy, a w kluczowych sprawach mamy jedność. Mamy to samo zdanie w kluczowych tematach. Prawie wszystkich. Tak? Czyli główne tematy, jeśli chodzi o związek, to są pieniądze, to jest finanse, tak? To jest seks i podejście do wychowania dzieci generalnie. Trzy rzeczy główne są praktycznie, tak? Wreszcie można się kłócić, można się nie dogadywać, można dyskutować, co nam nie pasuje, czy mieć rozbieżności. Natomiast tak jak oni w polityce, to tam jest tak samo jedna sztama w podstawowych rzeczach. Sprzedać polskie złoża, nie pozbawić się immunitetu. Czy Konfederacja cokolwiek o tym powiedziała? Nic. Czy cokolwiek robi w jakimkolwiek temacie, żeby w maskach łazili idioci? To oczywiście to jest na tej zasadzie też, że 80% oni będą mówić tak, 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 ale efekty ich pracy widać po głosowaniach czy po tym, jak oni się zachowują.
Także nie liczcie na to, że przyjdzie jakaś dobra zmiana. Czy demokracja bezpośrednia? Z kim, kurwa, demokracja? Z tymi, co stoją przed sceną w Zakopanym? Z nimi będziemy robić demokrację bezpośrednią. No przecież to jest, kurde, to jest upadek. Większość zadecyduje, kurwa, szprycę ładujemy, koniec. Wszystko. Przecież ci, co mają media, oni ich tak przerobią, oni są już tak przerobieni na Rosję na przykład, że tam nie masz z kim o czymkolwiek porozmawiać. Dobra, tak to wygląda. Co tu bym jeszcze mógł powiedzieć? A, no i właśnie o tym Rafako miałem jeszcze trochę powiedzieć chyba. Że kolejna polska spółka, prężnie działająca, technologiczna, tak, specjalistyczna, ogłasza upadłość. No, to jest jakby wpisuje się w cały ten schemat wyprzedaży, niszczenia majątku polskiego i ci wszyscy, którzy po 90. latach wielcy, wielcy tak zwani biznesmeni, to tam jest też wszystko w 90% z odpowiedniego klucza. Z odpowiedniego klucza, na który przyzwoliły służby, które tam mają asety swoje porobione. Bo tak jak we wszystkim są większe, mniejsze misie, tak samo tam są misie, które to zarządzają. Więc czy to jakiś tam Kulczyk, czy ci wszyscy inni, którzy tam książki pisali, czy ten, to wszystko jest w jakiś sposób. Oni siedzą cicho odnośnie pandemii, odnośnie tego wszystkiego. Oni wiedzą, o co chodzi, ale kasa musi się zgadzać. Dobra, ja dojechałem, dziękuję na dzisiaj. Pozdrawiam ludzi myślących.